Siema, siemaneczko wszystkim, tutaj God z tej strony. Witam was i zapraszam na Let's Playa of Deathloop. Przerwijmy jakąś zajebistą pętlę.
Ostatni raz pytam, dlaczego nie pamiętasz?
Ja... ja nie wiem. Może jeśli dasz mi chwilę.
O, nawet się nie starasz.
Au, to boli.
Paniusiu, ja nie mam pojęcia. O cholera, niedobrze.
Pospiesz się z łaski swojej.
Koniec gry.
Co to było? Uff, to był pokręcony koszmar. Muszę przestać pić.
Ja też.
Dobra. Co ja tu kurwa robię?
Też bym chciał to wiedzieć. Rozumiem, że gra nie jest dla dzieci i nie proponuję jej dzieciom. Trzeba sprawdzić, jak to wszystko graficznie tutaj. Wydajność. Dynamiczne. Aha. Hm. Dobra. Nasycenie na dziesięć to ten. Jedziemy z koksem. Pole widzenia osiemdziesiąt. Chyba mieć na stówę. Zastosuj zmiany. Oh yeah! Ale zajebiście graficznie. Wow, jedziemy z tym koksem.
Przerwij. Przerwać pętlę?
O nie. Guf.
To chyba jakieś jaja. Nie, to tam jest. Widzę to. No nie.
<laughs> No i się skaczesz.
Kim, kim jesteś? Kim, kim ja jestem? Nazywam się... Nazywam się...
<laughs>
Kurwa mać! Jak ja się kurwa nazywam? Eee.
Też tak mam, kiedy za dużo wypiję. Se myślę, do chuja pana, jak ja się nazywam?
I ni chuja nie wymyślę. Chadzia. Kopnę w butelkę? Chadzia. Jestem wandalem. Rozpieprzam butelki. I z buta. I z buta. A, nie dosięgnę. Ja.
Więc właśnie się obudziłeś i nie wiesz, co się dzieje? Spokojna głowa. Kanomanik zaopiekuje się tobą i otuli jak ciepły kocyk. A teraz pierwszy kawałek z mojego pierwszego albumu. Rety, ale ten czas leci. Znaczy leciał. Wesołego pierwszego dnia wszystkim.
Fajna muzyczka. Można przy niej balować. Oh yeah. Da się tańczyć? Mhm.
Nie, nie trzeba.
Nie, pełna amunicji. Tego nie da się. Hmm, to nic nie ma. Uuu, broń. Aby oddać strzał. Eh, jestem.
Lekki pistolet maszynowy piechoty. Skąd ja to wiem? O, no, okej.
<laughs> Trening? Wieje. Dlatego postanowiłem zamknąć okno. Witaj z powrotem. Zestrzel mnie. Ognia, ognia. Hadzia. Miszczunia. Mam wrażenie, że ta postać jest jakaś naćpana. Jakieś napisy jej wyskakują na non stop i widzi rzeczy nie z tej ziemi. Dobra. Podnoś, podnoś, jedziemy z koksem. Tu nic nie ma, to...
O, świetnie, no jasne, że tak. Dobra, wygląda znajomo. To moja miejscówka?
Mm. Graficznie wygląda bardzo fajnie. Jestem pod wrażeniem. Medaliony to niewielkie przedmioty noszące mocą temporalną anomalii Black Reef. Część z nich wzmacnia twoje umiejętności, atrybuty, a inne ulepszają broń. Wyższa jakość modelu, tym potężniejsze są zapewne przez niego efekty. Medaliony można znaleźć ukryte Black Reef lub odebrać je pokonanym wrogom, by wyposażyć się w nie między misjami. Okej.
Ładne. Mm, śmiesznie się przez to czuję.
Śliczne. Lubię błyskotki.
A ty co? Trochę geniusz, trochę kretyn, w stu procentach nerd. Tabliczka przeskoku sprawia, że trudno go przegwoździć.
Hmm, no to dziwaczne.
Okej. Okay. Ta. Fia. Fia Zborowska. Magnatka przewozowa tatusia. Trzyma pewnie pędzel. Ma wszystko, czego każdy potrzebuje. Ma tabliczkę amoku, więc uderza z impetem rozpędzonej ciężarówki. Okej. Doktor Vinnie Evans. Genialny naukowiec. Nigdy nie przestaje pracować. Ma pretensje do całego świata. Chyba nigdy nie korzysta z tabliczek. Ale kurwa, jakich tabliczek? Juliana Blake. Mól książkowy. Ma mocną głowę, żelazny kręgosłup. Dzięki tabliczce maskarady ma miliony twarzy. Mhm. Alexis Dorsey. Bogaty dupek. Rezydencja na wzgórzu to twierdza. Organizuje dziką imprezę. Nazywa swoją tabliczkę karnekinezą. Mówi, że dzięki niej może bawić się swoim mięsem. Zastanawia mnie, co brali ludzie, którzy tworzyli tą grę. Frank Gaduła Spicer. Cholernie dobry muzyk, jest, przez... jest porywczy i ma mocny prawy sierpowy. Brak tabliczki, brak specjalnych umiejętności, ale zabójczo celne oko. Coś tak jak ja. Żartowałem, mogę sobie tylko pomarzyć. Egor Serling. Samozwańczy naukowiec. Samozwańczy? Okej. Zagorzały odkrywca. Źródło finansowania. Tabliczka eteru sprawia, że jest jeszcze bardziej niewidzialny. Uuu, ma jakąś tabliczkę niewidzialności. Chcę ją. No, bierzemy moją. Autorka poradników samorozwoju i ducha. Duchowa przewodniczka. Katastrofa pomieszała jej w głowie. Kombinuje coś w tym hangarze. Łączy ludzi za pomocą tabliczki splotu. Każdy jakąś zasraną tabliczkę ma. Oprócz mnie, chociaż nie jakąś tabliczkę wziąłem. W sumie, więc nie mogę tak powiedzieć. A to co za ustrojstwo? Rozumiem, że nie da się przejść, póki tego nie weźmiemy. Bierzemy.
Blackreef. Coś tu pustawo.
<laughs>
Ta, to chyba moje dzieło.
Tik tak, tik tak. Eee, urządzenie do hakowania. Ale jestem mądry.
Ja pier... Nie znam żadnego kodu. Ej, halo!
<laughs>
Co to?
Aha. Znam kod? A znam kod? A znam kod?
Chyba jednak nie pamiętam kodu.
A może spróbujemy.
No, dziurawa pamięci, to pomóż mi. Hmm, może powinienem poszukać tego kodu.
<laughs> No jednak nie będę zgadywał, bo nic mi...
Colt? Hej, nazywam się Colt? To musi być to, co nie?
No właśnie.
Nie czuję się jak Colt.
<laughs> Te stawki są zajebiste. Nie no, gra jest miodzio.
Dobra, Colt, poszukajmy tego kodu. A, zimno! A. Szlag. To ona.
Spróbuję przerwać pętlę i złamać przysięgę daną programowi Ion. Tak więc obowiązuje zwykły protokół, chronić wizjonerów, zabić Colta i życzę owocnego dnia.
Ta, nie brzmi to najlepiej.
<laughs> Dzięki. Czemu w każdych grach chcą mnie zawsze zabić? Cokolwiek, gdzie niekolwiek bym nie był. Każdy, zawsze chcą, zawsze każdy chce cię zabić. <laughs> O, mam odblokowane egzekucja. Uuu, agenda. Hmm.
Zjadą, baby!
<laughs>
Woo! Ktoś oberwie dziś.
W ręce, dziś ochotę mam na więcej! Frank Spicer, panie i panowie! Frank Spicer!
Mam dość jego gadania.
Frank!
Och!
Ło! Ciało zniknęło?
Jestem ż...
Poszło mi zbyt łatwo.
Jestem asasinem.
Robiłem to już, co nie?
Rzeźnikiem, zabójcą. <laughs> Rachu ciachu będę obcinać każdemu.
Nie potrzebuję.
Ciachu, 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 ciachu. Jestem kurwa mistrzunio. Jedziemy, ale piękne widoki. Fajna ta. Dobra, już rozumiem, że już to robiłem. Rozumiem, panie. Jejciu. Ile razy się to będzie powtarzać. Kto,
Kurwa, dlaczego nie pamiętam?
kto jutro wróci? Jak to jutro kto wróci? Co? Ten gościu, którego zabiłem, wróci jutro? Następnego dnia? Czy co, kiedy zajdzie słońce? To się pośpieszyć, bo widać, że ono zachodzi czy wschodzi? Piszcie w komentarzach, ja nie jestem pewien. Z... On nie było mnie w szkole, kiedy był ten temat.
Nie, nie trzeba.
O, zaznaczyliśmy jednego, drugiego. Haha. O, to jest kolejny.
Dobra, słuchaj mnie. Jeśli go zobaczysz, to muszę cię
On czai się.
Tego nie wiem.
I każdego dnia będę budziła się z waszego boku, idioci.
Cóż, jeśli przydarzy nam się coś złego, to zawsze mamy jutro. Zupełnie jak w... E, gdzie to było? Cholera. Muszę dać.
Bye. Zdychaj.
Co? Część mnie była tutaj od zawsze.
Jestem cichy jak ninja.
Jak się czai czubek.
Ten dźwięk totalnie poszarpał mi wszystko.
Czasem coś się po prostu dzieje.
Niech ktoś inny się tym martwi.
Słuchaj, prawie to słychać.
Gdzie to?
Spróbujemy to robić po cichu.
Muszę dać
A walić to. Giń. Jestem rzeźnik. O, podoba mi się. Dun, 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 dun. Fajna muzyczka. O. Tamten zamiast przyjść na pomoc, to ma to głęboko w dupie. Uuu, mamy karabin. Nice. Mamy dwa karabiny. Double nice. Hej ty, frajerze. Selfie amunicji. Ta, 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 ta.
Um, tak, e, halo, halo?
Jesteś? Zabiłeś już tych idiotów?
Ja...
Mówi Juliana.
E...
Przypominam, gdybyś zapomniał.
Dobra, słuchaj, nie wiem, co robiłem zeszłej nocy, ale jeśli mogłabyś...
Zaraz, co?
O.
Co powiedziałeś?
E, chyba się znamy. My się znamy, prawda?
Tak! <laughs> Wreszcie! Wróciłeś! Więc, ile właściwie o mnie pamiętasz?
Więc... E, mam lekki mętlik.
Mów, co pamiętasz!
Jestem Colt.
O mnie!
Z jakiegoś powodu chcesz mnie zabić i znam jakiś jebany kod, którego nie rozpoznaję i jest jakaś pętla.
Chcesz przerwać pętlę, tak?
E, ta, chyba tak i...
O, słuchaj, jeśli nie spróbujesz przerwać pętli, to będę cię zabijała ciągle i ciągle, w coraz brutalniejszy sposób. Aż wreszcie spróbujesz.
Patrz.
Dobra, przerwę tę jebaną pętlę.
Co za wredna szmata.
Nie wiem, czym cię wkurzyłem, ale przepraszam.
<laughs> To było...
E, jesteś tam?
Tego jeszcze nie mówiłeś.
To jest nieudane małżeństwo.
Chodziliśmy ze sobą.
Po prostu wejdź do biblioteki. Musisz to zobaczyć.
To jest nieudane małżeństwo. Ja wam mówię. On jej coś zrobił, ona go o coś poprosiła, a ten nie posłuchał. To jest nieudane małżeństwo. Ja wam to mówię. Małego kalibru naboje.
Nie potrzebuję.
Jest tu coś fajnego? Oprócz tego, że tu jest teleskop. Jakieś notatki.
Co ty wyrabiasz? To będzie produktywny dzień czy nie? Biblioteka. No już, rachuciachu.
Myślałem, że mogę spojrzeć w teleskop. A tu uj.
Hmm, dobra. Mam iść do biblioteki. Chyba nie idę w dobrą stronę. Raczej tam nie będę próbował. Wątpię, że można aż tak stromo się wspinać. Tego się wrócę i zobaczę, czy tu czegoś nie ominąłem. Pewnie do tego budynku. No, wiadomo. A może tu coś po boku jest fajnego? Coś tutaj? Nie, to też nie, to też nie. To też nie. Aha. Jesteś tu. Sprawdzamy wszystkie kąty. Trzeba sprawdzać. Kucamy. Czuję się jak ninja. A ja! Jak płatny zabójca. Dziękuję za wyleczenie. Stacja medyczna. Butelka. A walić twoją butelkę. I tą też. Yy... O nie. Aha, niezniszczalny budzik, który będzie pijał i pijał i pijał, póki, póki się sam nie wyłączy. Okej. Pewne logiczne rzeczy w grach nie istnieją. Pamiętaj, że to jest tylko gra, to nie jest realia, więc nie można oczekiwać realistycznych rzeczy po grach. Nie zawsze przynajmniej. Przynajmniej nie po grze, która jest wizualnie trochę an- animowana. Trochę w stylu Borderlands. Znowu butelki. Nie chce mi się niszczyć ich. Tu nic nie ma. No. Zobaczymy tu. Jest tu coś? Nie. Hmm. Tu też nie. Dobra. Jedziemy na górę. Uuu.
To nie jest biblioteka, Colt. Nie, te drugie drzwi. Nie, te muszą być zamknięte.
Ale dlaczego one muszą być zamknięte, jak chcę przejść przez te drzwi? Ja ci nie ufam, babo. Jeśli to jest moja narzeczona, to ja muszę zakończyć ten związek. Nie pasujemy do siebie, to nie wyjdzie. Ewidentnie jestem nie w jej typie.
Ten ślub to musiał być czysty spontan.
Dobra. Jestem w bibliotece.
Pod żadnym pozorem nie ciągnij za dźwignię.
Zaraz, co? Halo? Cholera.
Hmm, dźwignia, dźwignia, dźwignia.
Dobra, pociągnę jebaną dźwignię.
O, podoba mi się twoje myślenie, Colt. Ciągniemy za dźwignię. Dawaj. I w dół. Co się może złego
O, cholera!
Tutaj!
stać?
Co?
E?
O, o,
Ała!
O, zawsze dajesz się nabrać na to samo. Czy choć raz, choć jeden raz mógłbyś postarać się, by to nie było nudne?
o, co to kurwa jest?
Karnekineza. Uhuhu, więc zamierzasz tak pogrywać. Wiesz, zazwyczaj jestem wyrozumiała, niewdzięczny dziadu, ale...
Bye.
Tym razem to wszystko. Powodzenia.
To było do przewidzenia.
Tak, byliśmy parą. O, ale dlaczego to robisz? Co ja ci zrobiłem?
O, nie pamiętasz. A co z kodem? Już go sobie przypomniałeś?
Nie znam kodu! A!
Mogę wszystkie okna powybijać? Wybiję tamto. Powiedziałem, że wybiję.
Dobra, do roboty.
A. Dobra, ludzie. Jak ninja. Jest mała rozgrzeweczka. I lecimy. Co to miało być? Jeszcze raz. Rozgrzeweczka i lecimy. Go, go, go. Au.
No, no bez jaj!
Co to?
Czy ty jesteś... Słuchaj! Mną? Zapisałeś go na Blackreef. Znasz już ten kod. Co to ma kurwa znaczyć?
Colt, halo, nie żyjesz już?
Solo, wyciągnij mnie!
Czekam!
Ciężki jesteś. Pocztówka, debilu! Zapisałeś to na pocztówce z Blackreef. Rozumiesz? Dobra, Czekaj. Teraz cię puszczę.
Czekaj!
Nie, chwila!
Co do kurwy?
Nie! Nie!
Jep. Au. Czy ja umarłem? Czy ja będę ciągle umierał i wstawał, umierał i wstawał?
A, a, właśnie zabiłem sam siebie.
Co do u...
Co za popierdolony świat!
<laughs>
A! Dobra, pocztówka, pocztówka.
Masakra.
Znaleźć pocztówkę i zwinąć się z tej plaży.
Dobry pomysł. Uda się tam pójść? Chuj, umarłem.
No.
Muszę przyznać, że od nowa odrodziłem się tutaj.
Wow. To samo miejsce, te same butelki,
Ten sam ranek.
ta sama broń.
Ta sama jebana audycja. Nie potrzebuję.
Co to chu... Nie, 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 nie. W dupie mam twój album. Lecimy. Dawaj ten kryształ. Mhm, wszystkie przeczytane. Okej. Czyli jednak nie wszystko się od nowa zaczyna. Hakofalówka.
To chyba jakieś jaja. Abdam. Dobra.
jeden, siedem, pięć, trzy. A.
Przerwijmy jakieś pętle.
Colt, ty nigdy, przenigdy nie przerwiesz pętli. To absolutnie niemożliwe.
Chcesz, żebym ją przerwał i nie chcesz, żebym ją przerwał. Czego ty ode mnie chcesz?
Chcę, żebyś nie dawał dupy.
Dobra, to był beznadziejny poranek. Albo dwa, więc skończyłem. Z tobą i z tym wszystkim. Koniec. Od dziś.
Nawet nie wiesz, jak zacząć.
Od Abdam. Oczywiście.
Hehe. I co?
Dzień dobry, Blackreef!
Mała szmato?
Tu Juliana Blake z pilnym ogłoszeniem.
W dupie mają ciebie, w dupie mamy twoje ogłoszenie. A kisz, głupia babo.
Właśnie dowiedziałam się, że Colt nas zdradził. Wprowadzamy alarm i ograniczamy rozrywki, aż zostanie zabity. Tak więc zabijcie go szybko, okej? I pamiętajcie, życzę owocnego dnia.
O, potrzebuję więcej amunicji.
Oj, będzie potrzebna amunicja, widzę. Uuu, tabliczka. Co to jest?
Po co ktoś tu włożył? Wow, co to?
Uuu, jakie fajne. Hej. Błyszczy się.
Wow, dobra, to powinno tak robić?
<laughs>
<laughs> A, to zimne i dziwne. A.
Ale zajebiste. Powtórka.
Dobra, sprawdźmy.
Uuu. Z- Zakończyliśmy tak zwany prolog. No dobrze, ludziska, no to życzę miłego dnia. Lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał. Ym, Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie w komentarzach, jeśli byście chcieli kontynuację tej cudownej serii Deathloop. Szczerze nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że polubiliście tą grę tak samo jak i ja. I strzałeczka.